Tak naprawdę to jest bardzo logiczne, ale jesteśmy uczeni czegoś trochę innego, ponieważ jesteśmy karmieni właśnie tymi trendami, które się dzieją za granicą. Aby nas mogło dzisiaj nie być, tak. I, i wtedy zaczęliśmy rozważać właśnie rozszerzenie dystrybucji o kolejne kanały, ale przede wszystkim o takie duże kanały offline'owe. No a wiadomo, że największym w Polsce jest, jest Rossmann.
Mhm.
No i nawiązaliśmy współpracę z Rossmannem, ta szła bardzo fajnie, zaczęliśmy listować kolejne produkty. Udało nam się zbudować całkiem fajną skalę w Rossmannie. Widzieliśmy, że ta, to otwarcie nowych kanałów dystrybucji wcale nie kanibalizuje tak bardzo tego D dwa C. Oczywiście to jest efekt, który jest no, bardzo trudny do, do zmierzenia, no bo nie jesteś w stanie powiedzieć, jaki byłby ten alternatywny poziom wzrostu, no ale biznes rósł.
Jasne.
Co więcej, ten D dwa C, co więcej, później jak faktycznie w zeszłym roku już tak na grubo zwiększyliśmy skalę dystrybucji, no to biznes D dwa C urósł dwukrotnie szybciej niż rok wcześniej, kiedy ta dystrybucja retailowa była mniejsza.
Okej.